Witajcie, z tej strony Pathen, a dzisiaj porozmawiamy na kolejny ciekawy temat, a mianowicie, czy zasilacz komputerowy nadaje się jako zasilacz do LEDów adresowalnych? Czy jesteście ciekawi, czy to ma jakikolwiek sens? Zapraszam do oglądania. Następnie musimy zacząć od ważnego tematu, czyli tak naprawdę jakie napięcia są nam potrzebne i jak jest z kolorystyką kabli w zasilaczach. Zobaczcie sobie na Wasz zasilacz. Najwięcej kabli jest w trzech kolorach: czerwonym, żółtym oraz czarnym. I tym się obecnie zajmiemy. Kolor czerwony jest to plus 5 V, kolor żółty jest to 12 V, a kolor czarny jest to nasza masa, czyli GND. My z racji tego, że używamy LEDów WS2812B, potrzebujemy 5 V, więc użyjemy po prostu kabli w kolorze czerwonym. Z racji tego, że już zajęliśmy się tym tematem, oto mój zasilacz. Jest to, jak możecie zauważyć, zasilacz iBoxa 500 W. Co go wyróżnia? Przerobione już końcówki przeze mnie. Jak możecie zauważyć, tutaj mamy żółte 12 V, tutaj mamy czarne GND i tutaj mamy czerwone plus 5 V, które nas będzie interesować. Zasilacz zasilaczem, lecz tak naprawdę zasilacz zasilaczowi nierówny. Dlaczego? Ponieważ jeden zasilacz 500 W może mieć maksymalne obciążenie na linii 5 V około 100 W. Natomiast inny zasilacz 500 W może mieć obciążenie maksymalne 200 W na linii 5 V. Więc najważniejsze patrzenie w tabliczkę znamionową. Znajdźcie sobie rubryczkę, w której jest napięcie 5 V i zobaczcie sobie, ile maksymalnie wat możecie obciążyć właśnie linię 5 V. Jest to bardzo ważne, ponieważ po przekroczeniu tej wartości zasilacz może się na przykład wyłączyć, a w ostateczności nawet i spalić. Jak możecie zauważyć, mój zasilacz iBoxa nie ma stricte podanej ilości w watach. Jest podany amperaż oraz nasze 5 V. Więc co teraz trzeba zrobić? Po prostu podstawiamy do standardowego wzoru. Wolty razy ampery równa się waty. Więc podstawiamy nasze 5 V razy 16 amper równa się to 80 W. Więc maksymalnie możemy obciążyć naszą linię 5 V LEDami, które mają maksymalnie 80 W. Teraz pokażę Wam mój zasilacz od środka, abyście mogli zobaczyć troszkę więcej, co tam się kryje. Teraz na szybkiego rozkręcimy nasz zasilacz i zobaczcie, co jest w środku. Lecz pierwsze pytanie rzuca się o to, dlaczego ja nie mam w środku wentylatora. Odpowiedź jest bardzo prosta, ponieważ wentylator, który był tutaj oryginalnie, chodził ekstremalnie głośno. Tak naprawdę ten zasilacz nie jest po to, żebym go używał. Ten zasilacz jest tylko po to, abym pokazać Wam, że to jest możliwe. Że jest możliwe stworzenie zasilacza LED z zasilacza komputerowego. Ale u mnie był ten problem, że tutaj zasilacz był cały czas aktywny, czyli kręcił się bez przerwy. I miał ustawione tak wysokie obroty na start, że mielibyśmy tutaj mały odrzutowiec, a nie zasilacz. Więc wolałem go po prostu wyciągnąć. Więc teraz przejdziemy do szybkiego rozkręcenia.
Ważną sprawą jest to, że ja już sobie podlutowałem to, co jest mi niepotrzebne, czyli na przykład różnego rodzaju plusy, minusy, jakieś inne pierdółki. I tak samo odlutowałem też wszystkie ścieżki 3,3 V, bo są po prostu mi zbędne. Zostawiłem sobie ścieżki 12V, to jest masa i tu mamy ścieżki 5V. Jak możecie zauważyć, wszystkie 12V kable są żółte, wszystkie GND są czarne i wszystkie plus 5V są czerwone. I tak oryginalnie jest. Oczywiście nie zwracajcie uwagi na kurz, używam go tylko przez chwilkę, a później pójdzie w odstawkę. Ale co jest jeszcze ważne? Pamiętajcie, że jak chcieliście włączyć zasilacz na krótko, to musieliście połączyć linię zieloną do czarnej, po to, żeby zasilacz ruszył. Tu jest zrobione to w taki sposób, że tutaj jest kabelek zielony i jest on po prostu zlutowany z masą. I dzięki temu od razu po włączeniu zasilacza i dzięki tej zworce zasilacz od razu się włączy. A gdyby tej zworki nie było, zasilacz się nie włączy i uruchomi się dopiero wtedy, kiedy złączycie zielony kabel z czarnym. Więc pamiętajcie o tym. Kabel zielony jest tylko jeden w całym zasilaczu, więc na pewno go nie pomylicie z żadnym innym. Później oczywiście tutaj będziecie mieli różnego rodzaju końcówki SATA, 24 pin, EPS i tak dalej. No i tak jak widzicie, u mnie jest to wszystko poodcinane. No i teraz jest do tego łatwy dostęp. Polecam też użyć sobie trytytek, aby je tak ładnie złączyć, żeby się nie plątały. Tak jak możecie tutaj widzieć, tu mam wszystkie czarne złączone, tu wszystkie żółte, a tutaj wszystkie czerwone. Teraz złączę to w całość i przejdziemy do kolejnej części testów. Teraz kolejna część, czyli podłączenie naszego kontrolera. Ja tutaj użyję SP107E. Podłączenie naszych LEDów. Są to WSK2812B, 60 LEDów na metr i jest tutaj 5 metrów do naszego zasilacza. Jak to robimy? Na początku oczywiście patrzymy na sam kontroler. Mamy tutaj czerwony oraz czarny, plus 5 V oraz masa. Kolor czerwony, nasz czerwony kabelek, kolor czarny, nasz czarny kabelek. To co ważne, to tak jak pamiętacie, to co dacie na wejście, to kontroler da na wyjściu. Więc jeżeli dacie tutaj 5 V, to na wyjściu będzie 5 V. Jak dacie tutaj 12 V, czyli tutaj podepniecie 12 V, to tutaj też będzie 12 V. Więc jeżeli tutaj podepniecie WSK 2812B, które są na 5 V, to je po prostu spalicie. Teraz sobie odkręcamy tutaj dwie śrubki.
Oraz tu wkładamy nasze kable. Pamiętając o tym oczywiście, że do czarnej dziurki wkładamy nasz czarny kabel, gdyż jest to nasze GND. I zakręcamy, aż poczujemy opór, już śrubka nie będzie dawała się kręcić. Oraz z naszego czerwonego podpinamy nasz czerwony kabel, ponieważ jest to plus 5 V. Sprawdzamy, czy się trzyma. Jest w porządku. I teraz tutaj podpinamy nasze LEDy. Pamiętajmy o tym, że Chińczyk zawsze jakby dał nam LEDy, to z jednej strony będziemy mieli taką końcówkę, jest to końcówka męska, oraz z drugiej strony będziemy mieli końcówkę żeńską. Pamiętajmy, że jak podpinamy LEDy do kontrolera, to strzałka od LEDów musi iść w tą stronę. Widzicie? Można sobie to wyobrazić. Stąd idzie sygnał w tę stronę i stąd wchodzi tutaj i idzie sobie dalej za strzałeczką. Teraz podpinamy wszystko razem. No i tak naprawdę już jest wszystko prawie gotowe. I najważniejsza sprawa, nigdy nie włączajcie LEDów, gdy są wszystkie zwinięte razem, ponieważ każda dioda się grzeje. Jeżeli zaczną się nagrzewać wszystkie razem, zrobi się to strasznie gorące i diody mogą się spalić. Więc jeżeli chcecie sobie sprawdzić, czy od razu wszystko działa, od razu rozwińcie to. Teraz, jak możecie tutaj zauważyć, zostały wszystkie LEDy rozwinięte. Przełożę je tutaj, abyście je widzieli. No i zostało tylko podpiąć do prądu nasz zasilacz. Oczywiście podłączenie jest bardzo proste, jest to zasilacz komputerowy, a do każdego zasilacza jest taka wtyczka. Wpinamy ją, włączamy i nasze LEDy zaczęły świecić. Co jest najważniejsze, to teraz te LEDy nie ciągną zbyt dużo prądu, natomiast jest jedna sprawa. Im bardziej będziemy obciążać te LEDy, to niestety mój zasilacz będzie coraz bardziej piszczał. Oczywiście w innych zasilaczach może być inaczej, ale niestety mój taki jest, że im większe obciążenie na jakiejś linii, tym bardziej piszczy. Więc nie przejmujcie się tym piszczeniem, no tak po prostu zawsze było. No i tak niestety teraz będzie. Co jest ważne, kontroler SP107E nie jest zwykłym kontrolerem. Jest to kontroler muzyczny, który współpracuje też z matrixami, czyli wyświetlaczami ARGB. Jeżeli chcecie zobaczyć jego recenzję, to lajkujcie ten film, a im więcej lajków, tym szybciej się pojawi na kanale, bo naprawdę to, co on oferuje, to jest jakaś magia. To, czego potrzebujemy do sterowania naszym kontrolerem, to aplikacja LED Horde i musimy mieć włączony Bluetooth oraz lokalizację. Teraz pojawia się SP107E. Wybieramy WSK 2811 oraz tryb GRB. Później sprawdzamy, czy na pewno GRB. Czerwony, zielony, niebieski jest w porządku. No i teraz na przykład wybierzmy sobie kolor biały.
Zaświećmy go na maksa. Słyszycie, jak piszczy zasilacz? Mogliście zauważyć, że LEDy najbliżej końca świecą się bardzo na żółto. Jeszcze raz Wam to pokażę. Jednak porównanie tej diody, która jest na początku, z tej, która jest na końcu, jest różnica. Jak temu zapobiec? Od tego są właśnie te dwa dodatkowe kabelki na końcu. Wiecie, co jest śmieszne w LEDach adresowalnych? Że sygnał musi być nadany od początku, lecz zasilanie możecie podać tak samo na początku, jak i na końcu. Dlatego teraz Wam to zademonstruję. Podepnę zasilanie na końcu paska. Pamiętajmy, że kabel biały jest to nasze GND, czyli łączymy kabel biały z czarnym. Tak, to tylko skręcę na chwileczkę. Pamiętajmy, BHP najważniejsze. Oraz nasz czerwony kabel, czyli plus 5 V, łączymy z innym czerwonym kablem. Może być tyle. Teraz przydałoby się ubrać taką koszulkę izolacyjną, ale tam pokażę Wam tylko na sekundkę. Więc teraz włączę znowu nasz zasilacz. No i zapalę diody na biało. Teraz możecie zauważyć, że diody, które były na samym końcu, świecą tak samo mocno, jak diody, które były na początku. Widzicie? Wszystkie teraz świecą się na biało. A teraz, żeby jeszcze raz Wam to zademonstrować, odepnę czerwony kolor. Widzicie? Teraz podpięty, odłączony. Podpięty, odłączony. Jest bardzo duża różnica, lecz to jest fajne w LEDach adresowalnych, że możemy dać napięcie z samego przodu, jak i możemy dać napięcie na samym końcu. Lecz kolory kolorami, tryby trybami. Jesteście ciekawi, ile tak naprawdę pociągną LEDy adresowalne przy ustawieniu maksymalnej jasności w kolorze białym? Przyjęło się, że 1 metr LEDów adresowalnych WS2812B 60 LEDów na metr zużywa 18 W mocy. 18 W razy moje 5 metrów to jest łącznie 90 W. Teraz sprawdzimy, ile tak naprawdę przy włączeniu maksymalnie koloru białego i najwyższej jasności pociągnie mocy 5 metrów LEDów adresowalnych. Do tego celu użyję takiego multimetru. Podepnę tutaj nasz zasilacz. Jak widzicie, nie ma tu nic więcej podpięte, tylko nasz malutki zasilacz. Teraz włączę LEDy. 35 W. Sprawdźmy, czy jest to maksymalna moc. Teraz nasze LEDy świecą z maksymalną mocą. I mamy 67,3 W. O, nawet 70. Więc powiedzmy 70 W. Więc w praktyce jest to 20 W mniej niż jest to podawane na stronach. Ale wiadomo, jest to 5 metrów, więc mógł być taki błąd pomiarowy. Teraz użyję 1 metra tych LEDów adresowalnych. Lecz zanim zaczniemy, sprawdźmy, ile ciągnie sam zasilacz z kontrolerem bez podpiętych LEDów, żeby sprawdzić, ile mocy ciągnie, a potem odejmiemy moc tych dwóch rzeczy od mocy paska i dowiemy się, ile w praktyce ciągną te LEDy adresowalne.
W takim razie zabieram pasek, włączam zasilacz i mamy no około 11 W. Więc tak naprawdę sam zasilacz z kontrolerem, kontroler jest oczywiście podpięty, ale nie ma do niego podpiętych LEDów, ciągnie no, w granicach 11 W. Więc teraz podepniemy LED adresowalne, nasz 1 metr i teraz mamy 28 W. 27,5. Ja bym dał 28, tak bezpiecznie. No, 28. Więc w takim razie, jeżeli całość ciągnie 28 W, 28 W minus 11 W, czyli te LEDy ciągną plus minus 17 W. Czyli dlatego producent podaje 18, żeby było to odrobinkę więcej, no i dzięki temu możemy dobrać mocniejszy zasilacz, który nie uszkodzi nam LEDów. Bo pamiętajmy, jeżeli wzięlibyśmy za słaby zasilacz do LEDów, to mogłoby się to skończyć uszkodzeniem zasilacza albo uszkodzeniem naszych LEDów. Teraz jak już wiemy, że praktycznie metr takich LEDów zużywa około 17-18 W, czyli tyle, ile podaje producent, to sprawdźmy, ile wat ciągnie pasek o częstotliwości 30 LEDów na metr. Tutaj mamy nowy komplecik wysłany przez naszego przyjaciela z Chin. Otwórzmy go. To jest oczywiście metr LEDów w częstotliwości 30 LEDów na metr. Podepnijmy. I teraz znowu ten sam eksperyment. Full białe światło i zobaczymy, ile ciągnie prądu. 17,5, 17, przekroczę 17. No powiedzmy tak mniej więcej 17 W. Jeżeli te LEDy ciągną 17 W, minus 11 W kontroler z zasilaczem, czyli samo to ciągnie 6 W. Producent podaje 9 W, więc 3 W mniej, to już spora różnica. Teraz jak już pobawiliśmy się LEDami, przejdźmy do podsumowania. Czy warto coś takiego robić? Pamiętajcie, że ten zasilacz nie musi Wam służyć tylko jako zasilacz do LEDów adresowalnych. Macie tam linię 12 V, więc ten zasilacz nadaje się idealnie również do LEDów RGB. Więc jeżeli chcecie sobie zrobić taki zasilacz, możecie pod linię 5 V podpiąć LEDy ARGB, a pod linię 12 V podpiąć LEDy RGB. Pamiętajmy, że największe obciążenie ma linia 12 V, dzięki czemu może być taka sytuacja, że w zasilaczu 500 W 300 W będzie miała linia 12 V, natomiast powiedzmy około 200 W będzie miała linia 5 V. Wiem, że dzięki temu, co teraz powiem, może wzrosnąć liczba sprzedaży zasilaczy pewnej firmy, ale warto, ponieważ firma Akyga, nie przesłyszeliście się, Akyga robi zasilacze, w których obciążalność na linii 5 V jest tak naprawdę najwyższa. Zrobiłem krótki research i jak zobaczycie inne zasilacze, na przykład Be Quieta, czy Thermaltake'a, czy różne inne, to najczęściej przy na przykład zasilaczach 500 W obciążalność na linii 5 V jest około 100 W, a na linii 12 V 400 W. Nam właśnie zależy na tej linii 5 V. A jak ma Akyga? Znalazłem jeden zasilacz Akygi 600 W, kosztuje nowy 125 zł. Używka to już około 50 zł. Tutaj macie jego nazwę, natomiast tutaj macie jego tabliczkę znamionową. Jak możecie zauważyć, ten zasilacz ma na linii 5V 300 W, a na linii 12 V również 300 W. 300 W w zasilaczu kosztującym za używkę 50 zł. Pomyślcie, pod taki zasilacz możecie podpiąć LEDy adresowalne i LEDy RGB. Więc czy kupicie coś lepszego za 5 dyszek? W tym momencie, kupując ten zasilacz Akygi, robicie najlepszy deal, jaki mogliście zrobić. Tylko pamiętajcie, Akyga ma wentylator, więc ten wentylator może być dość głośny. No i to jest tak naprawdę ta jedyna wada. Lecz no, możecie zrobić tak jak ja, czyli ten wentylator po prostu wywalić lub kupić sobie jakiś malutki kontroler, który sterowałby napięciem tego wentylatora i im wyższa temperatura, tym, jak wiadomo, wyższe obroty. Ale żeby ten kontroler umożliwiał to, że jak jest niska temperatura, to wentylator się nie kręci. Wtedy jest po prostu idealnie. Co ważne jeszcze na sam koniec, to zasilacz LED, taki na przykład 100-watowy, kosztuje 50 zł. 100-watowy. A zasilacz taki komputerowy używka, który właśnie ten Akygi, kosztuje 5 dych. Więc 300 W ARGB plus 300 W RGB. Czy warto? No odpowiedzcie sobie sami, no biznes życia.
Tylko proszę mi tam nie wykupić wszystkich AKG, bo ja jeszcze nie kupiłem swojej.
Dziękuję bardzo za obejrzenie tego materiału. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie tego działu, czyli zasilacz komputerowy jako zasilacz LED, to zadawajcie je w komentarzu. A jeżeli macie jakieś bardziej sprecyzowane pytania, do których chcecie dołączyć jakiekolwiek zdjęcia, to pamiętajcie, że w opisie macie link do mojej strony na Facebooku, gdzie możecie się tam ze mną skontaktować. No i do następnego odcinka. Cześć!